Witam Państwa. Danuta Kobyłecka. Jestem właścicielką i organem prowadzącym dwóch placówek oświatowych w Nysie. Przedszkola prywatnego Smerf i niepublicznej szkoły podstawowej imienia Jerzego Kozarzewskiego. Chciałabym teraz zaprosić Państwa na krótki spacer po tychże placówkach. Nadchodzący rok szkolny będzie inny niż dotychczasowy, co podyktowane jest pandemią koronawirusa i obostrzeniami, których musimy przestrzegać dla zachowania zdrowia. Nie jest to łatwe w przypadku dzieci, których naturalną potrzebą rozwojową jest kontakt z rówieśnikami. Tak więc poza nauczaniem zwracamy szczególną uwagę na bezpieczeństwo zdrowotne związane z zaistniałą sytuacją. W tym celu zarówno w przedszkolu, jak i w szkole poza zaleceniami ministerialnymi i sanepidu wprowadzamy dodatkowe środki ostrożności. Uczniowie klas 1-8 z podziałem na grupy klasowe 1, 2, 3, 5, 6, 8 lekcje będą realizować na trzech kondygnacjach, bez zmiany gabinetów, w systemie bezdzwonkowym z przesunięciem przerw dla poszczególnych grup klasowych na danych kondygnacjach. Dysponujemy również codziennym dostępem do higienistki szkolnej i lekarza. Trzy grupy przedszkolne, maluchy, starszaki i zerówka, funkcjonują w oddzielnych salach. Każda z grup wiekowych ma wydzielony teren zielony. Przedszkole, plac zabaw na tarasie 270 m2, klasa pierwsza, druga i trzecia, plac zabaw od ulicy Kościuszki, klasy 6-8, boisko do siatkówki, kosza i piłki nożnej. Od września boisko szkolne będzie doposażone w siłownię zewnętrzną i tenisa stołowego. Posiadamy również dwie sale gimnastyczne. Atutem w naszym przypadku jest mała liczebność klas do 18 osób. W poszczególnych klasach są jeszcze wolne pojedyncze miejsca, lecz ich ilość jest ograniczona. Przedszkole i szkoła posiadają bardzo dobrą bazę lokalową i dydaktyczną, wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną realizującą awans zawodowy. W większości są to nauczyciele mianowani i dyplomowani. Zajęcia dodatkowe oparte są na potrzebach rozwojowych dzieci, kształtują ich wszechstronny rozwój. Uczymy i wymagamy, a nie tylko dostarczamy radosnego ożywienia dziecku. Nauczanie i wychowanie jest składową wysiłku dziecka, szkoły i rodziców. Przedszkole funkcjonuje od godziny 7 do godziny 16. Szkoła od 6:30 do 16. Lekcje obowiązkowe odbywać się będą w godzinach dopołudniowych. Od września jako psycholog prowadzić będę poradnictwo psychologiczne. Funkcjonować będzie również terapia ręki, trening umiejętności społecznych, hipoterapia i logopedia. Staramy się w tej trudnej sytuacji obostrzeń przystosować warunki funkcjonowania do potrzeb rodziców i dzieci. Podczas wakacji zorganizowano w szkole bezpłatne półkolonie dla uczniów naszej szkoły. Funkcjonuje również przedszkole, oczywiście z zachowaniem obowiązujących zasad. Czesne za przedszkole wynosi 315 zł, za zerówkę i szkołę 290 zł miesięcznie, płatne przez 10 miesięcy od września do czerwca. Przedszkole zapewnia również opiekę przez miesiące wakacyjne. Rodzice uiszczają wtedy opłatę tylko za wyżywienie. W przypadku zaistnienia niekorzystnych warunków zdrowotnych i konieczności przejścia na nauczanie zdalne, zarówno szkoła, jak i przedszkole są do tego przygotowane.
A mała liczebność klas ułatwi kontakt z nauczycielem. Zapraszamy.